O, a szukałem jej. Ty to nie uciekasz, co? Chodź, chodź. Chodź, ja przyszedłem do ciebie, chodź. W cieniu się chowa. Szybciutko chodź. Szybciutko chodź się przywitać. Bo muszę zaraz jechać. Patrzcie, jak ucieka do cienia, jest bardzo gorąco. <laughs> Samochód jedzie. Kotka pod samochodem. Chowa się w cieniu. A do mnie wychodzi. Wychodzi do mnie. Kochaniutka. Patrzcie, jaka piękna ona jest. Kitusia. Czyli jesteś? A ten rudy sobie poszedł? Dobrze, że mnie zatrzymał. Jest gorąco, dobra, uciekam. Kitusia.